Projekt nosi nazwę Uatrakcyjnienie turystyczne poprzez renowację zespołu osiemnastowiecznych obiektów należących do parafii ewangelicko-augsburskiej w Jeleniej Górze Cieplicach. Celem tego projektu jest poprzez właśnie renowację kościoła, domu parafialnego, zagospodarowanie tego terenu wokół kościoła i domu parafialnego, który znajduje, które znajdują się przy głównym deptaku w uzdrowiskowej dzielnicy Cieplic. To ma wszystko zwiększyć liczbę odwiedzających turystów tutaj w Cieplicach. Teren, który, który zostanie tutaj odpowiednio zagospodarowany poprzez odpowiednie nasadzenia, poprzez wymianę asfaltobetonowej nawierzchni na, na, na z kostki granitowej. To wszystko ma spowodować, że, że będziemy bardziej otwarci na różnego rodzaju atrakcje turystyczne, a przez to i Cieplice i miasto Jelenia Góra na tym zyskają. Kolorystyka została wybrana tutaj przez konserwatora zabytków, ale tak naprawdę jest to pierwotna kolorystyka, ten taki zielonkawy kolor, taki były oryginalne drzwi w kościele. Natomiast dom parafialny, jeśli patrzymy na wykusze, czy też patrzymy na, na, na drzwi, był to kolor gołębi. Myślę, że to taka kolorystyka, powrót do tej pierwotnej kolorystyki, no też z pewnością będzie przyciągało oko i uwagę turysty. Jest w trakcie wykonywane ogrodzenie stylizowane, wieża już jest gotowa do, do, do malowania. Na dniach rozpoczynali układanie kostki granitowej. Trochę pogoda pokrzyżowała wykonawcom plany, w związku z tym zostały aneksowane umowy do trzydziestego października. Wszystkie prace zostaną tutaj zakończone.
Staramy się zwracać uwagę na problemy, które się pojawiają przy łączeniu nowoczesnych technologii i, i konserwacji czy renowacji budynku, który jest budynkiem barokowym. To jest chociażby kwestia odpowiedniego odtworzenia, konserwacji czy restauracji w obrębie chociażby głowic lizen, czyli tych, wydawałoby się, słupów. To nie są słupy, to się nazywa lizen. Kwestie związane ze sztukatorką, jest kwestia związana ze stolarką okien, drzwiową i, i okienną również. Tutaj mieszamy te techniki w zależności od potrzeby, w zależności od miejsca. Staramy się jak najmniej stosować nowych materiałów. Świetnym przykładem właśnie jest chociażby stolarka drzwiowa, gdzie nawet uzupełnienia wygnitych elementów są realizowane z drewna starego, które ma sto do stu pięćdziesięciu lat. To jest chociażby różnica W technologii pozyskiwania tego drewna. Kiedyś nie odżywiczano drewna, to drewno ma zupełnie inny charakter, inną specyfikę. Tutaj dochodzi jeszcze kwestia chociażby doboru farb. Staramy się za każdym razem odpowiednio reagować na to, co zastaniemy na konkretnej partii budynku i dostosowywać te materiały tak, żeby to wszystko było jak najbardziej trwałe. Największy problem jest w tym, aby odpowiednio zgrać w elementy zabytkowe, stare, wykonane w tej oryginalnej technologii z elementami, gdzie będziemy wykonywali uzupełnienia w technologii nowej. Nie staramy się postarzać elementów dodawanych z tego względu, żeby nie zafałszować zabytku. To też jest kolejna rzecz, która stanowi o trudności wykonywania tego typu realizacji. Uzupełnienia, które robimy, one oczywiście nie są widoczne na pierwszy rzut oka, natomiast są robione w taki sposób, aby specjalista za pięćdziesiąt, za sto lat mógł odróżnić, która część jest oryginalna, barokowa, a która została dodana przy okazji tego remontu. Wyjątkowość tego obiektu polega przede wszystkim na jego, wbrew pozorom, dosyć dużej stopniu komplikacji. Bardzo skomplikowana więźba dachowa, zrobiona naprawdę przez świetnych cieśli ówczesnego czasu. Podobny kościół przez tych samych ludzi był robiony w Siedlęcinie dwa lata po wybudowaniu tej świątyni. Sama podwieszona koleba drewniana, która jest otynkowana od spodu i stanowiąca przekrycie nawy, jest podwieszona do więźby dachowej, co też jest dosyć taką, powiedzmy to, niespotykaną, niespotykanym rozwiązaniem. Są tutaj ściany nośne jedynie po zewnętrznej części, czy po obrysie budynku. W środku nie ma żadnych podpór, nie ma dodatkowych słupów. Zazwyczaj w tego typu konstrukcjach słupy stanowiące podporę empor wewnątrz obiektu stanowią też podparcie dla więźby dachowej. Tutaj nie ma czegoś takiego. To, że to do tej pory przeżyło, przetrwało i że jest w bardzo dobrym stanie technicznym, to jest zasługa cieśli, którzy dwieście lat temu postawili ten kościół.
Projekt realizowany jest w ramach programu pod nazwą Uatrakcyjnienie turystyczne uzdrowiska Cieplice poprzez renowację osiemnastowiecznego zespołu obiektów parafii ewangelicko-augsburskiej w Jeleniej Górze. Projekt współfinansowany jest ze środków Unii Europejskiej, Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego, Regionalnego Programu Operacyjnego dla Województwa Dolnośląskiego na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynaście.